Yo, siemaneczko ludziska, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na tym kanale. I w dzisiejszym odcinku, jak już widzicie po tytule, będziemy jechać do takich jakby opuszczonych ruin. To nie wiem, czy tam kiedyś gospodarstwo, czy jakaś taka mała baza wojenna była, nie wiem właśnie co to dokładnie jest. Wiem tylko, że po terenie biegają aktualnie kozy i chyba barany, więc może być zabawnie. Ja teraz jadę do Leszka i Kacpra. Kacper nas odwiezie, bo jest trochę przypał z za, zaparkowaniem auta. No i co? Widzimy się zaraz. Dobra, aktualnie już dotarłem do Kacpra i Leszka. O, tam jeden pan już biegnie. Z kapką widzę, elegancko. A gdzie jest Leszek? Jak już idzie? Jak miał tu już być? I właśnie widzicie teraz, kto jest spóźnialski. Nie ja, tylko Leszek. <laughs> No przyznaj się, umawiali, umawialiśmy się na tą godzinę, nie?
No, oczywiście.
No widzicie? Ja nie, ja się nigdy nie spóźniam. To pan Leszek się zawsze spóźnia. No, to co? Bierzemy torbę, bierzemy rzeczy na nas urbexing i lecimy. Proszę się spowiadać, dlaczego pan się spóźnił.
Ja się spóźniłem, bo budzik nie dzwonił takiemu... takiemu panowi, panu.
Jakiemu panowi? <laughs>
Panie jemu.
Jest udokumentowane, ja się nie spóźniłem, on się spóźnił, za późno przyszedł. Więc...
Mogę pokazać wiadomości na WhatsAppie, że byłem prędzej.
Dobra, brawo. Tymi drogami prawnymi tutaj już widzisz, widzę, idziesz.
Tak, tak, tak. Drogami prawnymi jadę.
No, proszę się ogólnie przywitać.
Dzień dobry, nazywam się Leszek.
Dzień dobry, dzień dobry, tutaj nas pan kierowca. Link macie w opisie do jego kanału, no i co?
Jaki pan kierowca? Ja pierw kieruję.
Tak? Jedziemy twoim?
No, jedziemy moim.
A, no dobra, no to widzimy się na miejscu.
A później tak będę prowadził.
Dobra, siemaneczko, my już jesteśmy na miejscu. Tam nas kierowca zaraz odjedzie, żeby nie było poznak, że tutaj ktoś w tym terenie jest. No i teraz jest pierwsze pytanie, jak do środka wejdziemy, bo wszędzie naokoło jest tutaj kolczasty płot, ale nie ma znaków, że nie można wchodzić, więc ogólnie prawnie nie łamiemy żadnych zakazów, nie?
E, normalnie tak.
Ale płot to nie znaczy, że nie można. <laughs> Płot jest dla bezpieczeństwa.
Chyba dla tych kus to tam jest czy owiec.
No ogólnie tak jak wspominałem na początku, są kozy lub barany.
Więc to może być największy minus tego urbexu, ponieważ chyba są agresywne.
Jak nie będziesz podchodzić, to nie.
No, więc no, szukamy dziury jakiejś, jakiegoś płotu złamanego i zaczynamy dalej, jak już będziemy w środku. Dobra, my znaleźliśmy miejscówkę do wejścia. Wbijamy się na teren i, i zaraz jak już będziemy w środku nagram co i jak. Dobra, my już jesteśmy w środku. Udało się wejść bez żadnych szkód ani nic. Więc takie tutaj ruiny, to jest ogólnie duży teren i będziemy tak z przyczajki trochę nagrywać, bo dużo spacerujących jest naokoło. A więc pierwszy taki znajduje się tutaj opuszczony budynek. Dosłownie tak jak wspominaliśmy, nie wiemy dokładnie co tu się znajduje i co tu się w ogóle znajdowało, więc
Ale zanim wejdziesz, obczaj czujki.
no obczajmy, czy tu nie ma jakichś czujek i sami zobaczcie, co jest w środku. No, zobaczymy, co tu wszystko jest. Tu jakie dosyć już jest stary budynek, bo sufit odpada. Tu była chyba widać jakaś toaleta kiedyś, łazienka.
Łazienka.
Ale zrujnowany, widać, że tutaj wandale biegali, nie?
No.
Ogólnie tak, teraz jesteśmy tu w budynku, to jest okej, bo nas nie słychać. What the fuck? To jakiś z rękawiczek zrobione, nie? Komuś najwidoczniej się nudziło. Tu jakaś stara jeszcze elektryka. To co, lecimy dalej, nie?
Coś tu jest?
Zobaczymy, co w tym pierwszym budynku się znajduje i spróbujemy szybko przejść do następnych. Bo jak wspominaliśmy, dużo ludzi tutaj spacerujących chodzi naokoło, a to jednak teren zabudowany i no i prywatny kogoś, nie?
Nie wiadomo, czy prywatny, nie?
Albo po prostu umożliwiło miasto jakiemuś bauerowi ten, tutaj owcy wpuścić, rolnikowi.
No, y, rolnikowi.
Tutaj widać, jakby się paliło kiedyś dość, nie?
Nie wiem, czy paliwo, ale to jest spróchniałe drewno.
No dobra, to my teraz, jak zobaczycie, spróbujemy się tam przedostać do kolejnego budynku i zobaczymy, co tam się znajduje.
Ogólnie i nie idziemy pierwszy tam do budynku, tylko tu jest piwnica. Tam jest, nie wiem, jakiś składzik czy coś.
Głośno.
Dobra, idziemy.
O, o, obczajam najpierw piwnicę.
Piwnica?
No.
Czy tutaj?
Jakiś bunkier stary, nie? Ale bunkier z podziemią.
Może lekki magazyn. To ogólnie wygląda jak magazyn jakiś.
Tu jest coś ciekawszego.
O. Okej.
Przejście jakieś, nie?
Ej.
To polecę tam do końca, co?
No, ty, ale nie, serio.
Albo i nie.
Metal? Ej, może to serio był jakiś taki schron.
Tak wygląda na to, bo to jest pod górką ziemi, nie?
No, jest zaokrąglone i tu mogą być w sumie ławki. Nie wiem, co tam jest.
Oho. Jakaś kotłownia stara.
No.
Stara opuszczona kotłownia, nie?
Pewnie kotłownia. Ty. Wiesz, co to w sumie mogło być?
Co?
To mógł być piec na e, olej.
No, możliwe.
Ten Heizöl.
Bo nawet tak zaciąga olejem jeszcze paliwem jakimś, nie?
E,
Weź tutaj poświeć.
popatrz, bo tu jest zrobione w ten sposób. Tu jest niełatwopalne, bo oglądałem na YouTubie.
No. No, no.
Niełatwopalne musi być zamknięte, jakby się wylało coś.
No.
W razie czego.
Ale pachnie olejem też, o kurczę.
A, to nie jest aż tak głęboko w sumie.
Dobra, z tamtych budynków wyszliśmy przed chwilą, to wam Leszek nagrał, że tam jakieś bunkry się znajdowały, schrony, jakaś duża kotłownia na olej, bo dosyć też pachniało olejem i były też takie te zabezpieczone ściany przeciwpalące.
Bardziej schrony może. Niższy łatwopalny, dokładnie. Czy tam jakby się olej wylał.
A teraz, teraz trochę na przypale lecimy przez całą górkę
Chyba do garażu.
do tych tutaj hangarów, czy co to jest. Ogarniemy środek i, i nic jak spierdzielać. Tam jeszcze widzę jakiś budynek, więc spróbujemy tam dojść. Tutaj mamy jakieś takie jakby garaże, czy coś do chowania pojazdów możliwe.
Tutaj pierwszy budynek. Ogólnie na terenie znajdują się owce i kozy. I widać, że tutaj po prostu może jak jest burza czy deszcz, to się chowają. Tam jakiś też stary zbiornik elektryczny, nie? Dobra, polecimy do tamtej budowy.
No ty chodź pierwszy tam.
Tutaj też jeszcze coś się znajduje. O, jakaś szatnia, przebieralnia.
Przybierajmy.
Nie, jakiś prąd to był, a może ten. Jakiś większy...
Tak.
Jaskółki, no. Jakiś większy ten. Yy, kasten, nie? Skrzynka yy, elektryczna.
Nie, to jest serio. Biegnie.
No. Dobra, lecimy do kolejnych budynków jak najszybciej, bo... Bo jest serio, wam powiem, przypał lekki. Same górki tutaj, jak...
Tam jest coś wejść.
Tam już tak jakby kolejny podziemny schron się znajduje. Wejdziemy jeszcze tutaj do hali. Poślizg na głównie.
Ale zobacz.
Ej, tutaj jest aktualnie...
Stodoła chyba, czy coś.
No, aktualnie tu się chyba stodoła za... znajduje, bo widać sianko i, i tam jakaś, nie wiem, e, myjnia czy coś.
Może tu strzy- strzegli owce, jeśli to były owce, powiedzmy.
Możliwe, tak.
Lub coś przechowywali.
Bo tutaj jakaś wentylacja i w ogóle się znajduje. Dobra, lecimy na speedzie do tego tutaj pomieszczenia podziemnego. I, tara, i potem bym powiedział, że tam po schodkach pójdziemy do tego kolejnego budynku, nie?
No. To jeszcze gdzieś jest przejście, może piwnica była.
Dobra, tu jest taki schron jakby. Mam nadzieję, że żadnej kozy się nie spotka.
Ej, serio, to jest schron.
Ogólnie ja mam latarkę w plecaku. Można wejść głęboko?
Patrz, normalnie. Chodź się podoba. Ej, nie, jak, jak nic to był schron.
Nie świeć w kamerę. No.
Sorry. Jak nic to był schron.
No, bo takie siedzenia.
No bo zobacz, tu zamknięte, tu zamknięte. Może jak naloty były w drugiej wojnie światowej.
Dokładnie.
Czy coś.
Parę lampy będzie lepiej widać.
O.
No, możliwe, że tutaj przesiadywali czy coś.
Zobacz.
Ogólnie, kurde, coś tu mi śmierdzi na jakąś starą bazę wojskową czy coś. Jakąś siedzibę.
To jest tylko taki jakby powiedzmy komin gdzieś.
Okej, czy cofam się?
Chcesz zobaczyć?
Nie, nie.
Dobra.
Widzicie, taki tunel, dosłownie tunel jest zrobiony. Dobra, wychodzimy i lecimy do kolejnego. Dobra, dochodzimy teraz do kolejnych ruin. Tam już jest ogólnie główna droga zaraz. Więc jesteśmy jak pod ostrzał.
Dobra, tam widać jakieś pomieszczenia. To nie będziemy wchodzić, bo jest dużo główien owc. W ogóle dziwna miejscówka, bo tu dużo tak jakby... Tu jakaś znowu brama się znajduje. Tam dalej też fajny jakby bunkier podziemny, tylko tam już nie idziemy, bo tam są głównie owce. A one podobno są agresywne i w ogóle tam widać marchewki, jedzenie, więc nie wiemy, jak zareagują, jak wejdziemy na ich teren, nie? Tutaj jeszcze wam pokażemy co i jak. Kurde, coś mi tu śmierdzi na taką jakby yy, tą bazę trochę, nie? Bo takie pomieszczenia są pod ziemiami.
Tylko że te...
No, tym bardziej, że co jakiś czas to są schrony z takimi tunelami i z ławkami do siedzenia. I tutaj, jak widzicie, są kolejne budowle pod ziemiami. Tutaj znowu takie skrzynki elektryczne. O, tam jest jakaś miejscówka, możemy wejść. Tu mam jakieś uchylone drzwi, więc tam, gdzie otwarte drzwi, to wchodzimy. Okej, latarkę odpalamy. Tutaj też widać trochę na gówno śmierdzi i widać, że tu zwierzęta chodzą tędy. Pewnie za dnia albo nocy, jak jest jakaś wichura, nie? O, tutaj też macie jakieś stare, opuszczone elektrownie zasilania. O, tutaj nawet widzicie, może ktoś z tamtych czasów rozpozna, co to zasilało. Klapę, Verstärkung, wentylatory jakieś. O, bateria do hajcowania pokoju numer jeden. Tu mamy też jakieś wentylacje. Ej, czyli coś tutaj było chłodzone czy coś, nie?
Ogólnie tam jest prysznic, bo jest ten brodzik.
Tu mamy jakąś dziurę. Przejdziemy, lecimy dalej, żeby wam wszystko tu udokumentować. No tutaj jest jakby nie wiadomo co to. Czy coś tu czyścili, nie?
Myślałem, że się drzwi otworzyły.
Nie, nie.
A to światło tak padało.
Dobra, co? Lecimy do kolejnych budowli. I możecie w sumie sami napisać, co wy myślicie, co tu mogło się znajdowy- znajdować, bo normalna miejscówka to to na pewno nie jest.
Co widzieliście w środku?
No, tam, tam jest to drugie wyjście, co przed chwilą nagrałem.
Tutaj mamy chyba ostatni znajdujący się jakiś z tej, z tej wanienki, co widzieliśmy w środku, możliwe, nie?
No, to kanalizacja.
Mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo tu dosyć wietrznie jest na dworze.
Trochę wieje od
Najwyżej dodam y, litery, napisy. Kolejny taki hangar.
O, dziur, dziurkowali gaśnicę.
To już dosyć z <laughs> gaśnica poszczelona. Tu jest kolejny taki hangar już bez dachu.
O,
Dosyć pozawalony.
trochę zawalone.
Zawalany. Ale dziwne, bo co, co jakiś czas są te wentylacje takie jakby, nie wiem, powoli mi tu śmierdzi na jakąś yy, ten, yy, hodownię marihuanę. <laughs> Bo taka wentylacja, jeszcze jakby lampy jakieś były niebieskie, to już w ogóle. Ale co, ogólnie to to już chyba wszystko z tego terenu, nie?
Tam ogólnie, nie wiem, ale chyba widziałem jeszcze jeden, jakby powiedzmy schron.
To co?
Jak przechodziliśmy, zobaczymy, bo
No, to idziemy ogarnąć jeszcze jak jakaś miejscówka.
jeśli jest jakiś,
Jeżeli będzie jeszcze jakaś miejscówka tutaj, to zaraz wam nagramy, a jak nie, to będziemy się już zbliżać do wyjścia.
to
Jednak miał Leszek rację, tu jest jeszcze jakiś podziemny bunkier. Da się wejść?
no.
Dobra, wchodzę za Lechem. A latarę zapalam. Ale dziwne to jest. Jeszcze tapeta jak w pokoju. W podziemnym bunkrze. W ogóle nie wiem, czy ten bunkier można nazwać, ale jest schron pod ziemią.
Znaczy, co pan chce do jedzenia?
Stołówka podziemna.
Mamy gruz, gruz i gruz.
Małe pomieszczenia, ale pod ziemią są.
Ale fajne.
Fajne, no. To znaczy pod ziemią to jest bardziej taka górka zasypana i zarośnięta trawą.
E, e, to jest e, coś w stylu jak hmm, ziemianka? Coś w stylu jak ziemianka.
Coś takiego, nie?
Ale fajnie. Strzelisz zrobić taki fajny bunkier mały, prywatny?
No. To ogólnie porobimy jakieś fotki teraz dla was i będziemy się zbliżać do wyjścia, więc nagramy wam już zakończenie przy wyjściu.
O.
Dobra, ogólnie jest lekki przypał, bo przy wyjściu ktoś z nas z daleka z lornetki oglądał i nie wiemy właśnie, czy to czasem nie jakiś kapuś, <laughs> nie, że na policję zaraz zadzwoni. Więc nam się udało. Tam już nas pan kierowca do... Szybka akcja, komentujcie, lajkujcie i zostawcie suba i...
Było zajebiście.
No i, i, no i dzwoneczek. Fotki na Instagramie.
No.
Film chyba udał się. Na razie, yo!
Dokładnie. Trzymajcie się.